Gdzie jest krzyż? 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 Gdzie jest krzyż?
Będziemy wszystkich protestujących dokarmiać. Zarówno tych, którzy protestują przeciwko mojej obecności, jak i tych, którzy protestują przeciwko tym, którzy protestują.
Tony betonu wylane, zapożyczone dzięki, liczone w setkach kopie nowych osiedli. Socjalizm wpędził nas w takie kręgi, odrzuty przemian muszą gdzieś resztę życia spędzić. Wiedźmy siedzą na parapetach, patrzą na trzepak, dzwonią na straż miejską, bo ktoś wyrzucił peta. Dziadek z trzeciego narzeka, że dzieci grają w bale i że od czasów Deyny marnuje się każdy talent. Beznadziejny szalet, piekło mentalu, kutego w P R L-u, bo ma przeszłość ten naród. Ten naród marud, co chodzi nocą do barów, żeby z mocą poparu zapomnieć smak tego koszmaru. Tu nie ma czarów z pucharu pustego choćby Salomon nie nalałby halby na nic swe prośby. Osiemdziesiąty dziewiąty dał nowe troski, a niewiele jakości wniósł do życia jednostki. Dobry wieczór, Ma Ma Michael. Dobry wieczór, Dino, Dino. Dobry wieczór, D J H W R. Dobry wieczór, Pols Polsko.
Polska zasługuje na więcej. Dwaj Kaczyńscy razem. Ktoś powiedział o Tusku, że jest zakompleksionym prowincjuszem. Pro, prowincjuszem.
System rodzi patologię, kochana Polsko, politycy okradają cię rękami jak Polskols. Pogoń za forsą i farsą stanowić wciąż są tą pokusą, która chamstwo godzi z godnością. Posła, senatora, oni po dziś dzień roszczą sobie prawo do władzy, bo byli za wolnością. Ćwierć wieku temu każdy chciał stanąć ością w gardle systemu, dzisiaj brzuchy im rosną. Nie wiedzieć czemu imponują wyborcom ci złu mniejszemu sprzyjają lepszy ktoś, kto nie tworzy problemów retoryką faszystowską. Ja też wybieram spokój, raz będę za większością. Dobry wieczór.
Warto być Polakiem.
Dobry wieczór. Dino, Dino. Dobry wieczór. D J H W R. Dobry wieczór.
To jest wielkie ssanie z palca.
Niech ta pani idzie do partii zboczonych
Do kogo z ministerstwa bramki umieszczę ten dyktafon.
Afera Rywina to jest taki pikuś mały.
Precz komunom!
Solidarność tu się szybko zmieniła w oportunizm, a starzy twardogłowi w liderów postkomuny. I tylko tłumy robotników, choć starszych, w tych samych miejscach rozpychały policyjne tarcze. Krzyczeli: dajcie nam, ale już nie wolność, dajcie nam pracę i szansę na starość spokojną. Tę bogobojną masę łatwo było mamić głupimi obietnicami, że kapitalizm jest dla nich, a Europa bez granic pozwoli im poznać świat. Fakt, wielu poznało od kuchni angielski pub. Mamy atlantycki pakt, ekipa w Rosomaku w imię politycznych bredni jeździ po Iraku.
Paru chłopaków pozbawionych tu planu. Na pustyni dla paru stów zostawia ślady glanów. Bo polska racja stanu to racja stanów, a ziemia Afganistanu jak w operacji Samum. Naród wybrany w imię idei Marsa i polityki zagranicznej swojego państwa. Podpala wioski, pacyfikuje miasta, wojna dotyka ludzi, co ryzykuje władca. Niezła kaska plus pomoc socjalna, plus przygoda dla mężczyzny ponoć kapitalna. Co noc armia bada tereny Persji, czy wiesz, kto za to płaci? To z części twojej pensji. Dobry wieczór, Ma Ma Michael, dobry wieczór. Dino, Dino, dobry wieczór. D J H W L.
Polska nie jest narodem dezerterów.
Kontratak układu talibowie w Krewkach.
My nie jesteśmy partią wojny.
Aby Polskę odzyskać dla obywateli.
Przepraszam, że wszedłem i wyszedłem, ale okazało się, że byłem podobno rozczochrany.
Dobry wieczór, Polsko.
Krzyż!